Uwaga, uwaga! Pociąg relacji Baden-Baden Warszawa Warszawa wjedzie na tor drugi drugi przy peronie trzecim trzecim. Proszę odsunąć się od tora tora. Przy okazji Polskie Koleje Państwowe dementują informację, jakoby maszynista niniejszego pociągu, wdowiak Antoni, pochodził z nieprawego łoża. Życzymy miłej podróży.
W pociągu choć mało jest miejsca, pozycje do spania są liczne. Można na przykład zasnąć w pozycji załamanego psychicznie.
W pociągu, w pociągu na załamanego psychicznie.
A jeśli przypadkiem w podróży samotność tobie doskwiera, zaśnij spokojnie, nie zwlekaj dłużej, w pozycji na przyjaciela.
W pociągu, w pociągu, w pozycji na przyjaciela.
A jeśli cię boli kręgosłup, albo co gorsza korzonki, rozprostuj plecy, szyję i usta, zaśnij w pozycji skarbonki.
W pociągu, w pociągu, zaśnij w pozycji skarbonki.
A jeśli chcesz się rozłożyć, to sposób jest oczywisty. Klatka na uda, ręka do przodu, zaśnij w pozycji faszysty.
W pociągu, w pociągu, zaśnij w pozycji faszysty.
A jeśli w pociągu chcesz zasnąć, marząc o swoich sukcesach, oto pozycja jest wymarzona, pozycja na Sokratesa.
W pociągu, w pociągu, pozycja na Sokratesa.
A jeśli przypadkiem w podróży miejsce przy oknie wypada, zaśnij spokojnie, nie zwlekaj dłużej, w pozycji na glonojada.
W pociągu, w pociągu, w pozycji na glonojada. Piosenka w pociągu się kończy, puentą przemiłą i zgrabną, w jakiej w pozycji w pociągu nie zaśniesz i tak cię zawsze okradną. W pociągu, w pociągu i tak cię zawsze okradną.
Pociąg, pociąg, i tak cię zawsze okradną.